Cześć, tu Candymona. W dzisiejszym filmie pokażę Wam najnowszą serię lakierów hybrydowych z marki Niuqi, czyli lakierów dostępnych w sieci sklepów Biedronka. I teraz właśnie do sprzedaży weszła najnowsza seria pastelowa, w której znalazło się siedem kolorów, więc wszystkie sobie przetestujemy, zobaczymy, jakie mają krycie oraz porównamy je z zeszłoroczną serią pastelową, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te lakiery wypadły w praktyce, no to zaczynamy. No i jeżeli chodzi o buteleczki, to są one standardowe, czyli tutaj na górze mamy napis, że jest to seria pastelowa, natomiast z tyłu na etykietce mamy informację o kolorze i tutaj jako pierwszy do testów wybrałam sobie kolor pastel żółty, który jak widzicie jest takim typowym jasno-żółtym kolorem, moim zdaniem naprawdę bardzo ładny. I jeżeli chodzi o krycie, to powiem Wam, że jest naprawdę spoko. Co prawda żółte kolory są ogólnie dość ciężkimi odcieniami, więc ja się zawsze spodziewam, że może być kiepsko, ale tutaj naprawdę już ta pierwsza warstwa daje radę. Zresztą możecie zobaczyć, że kiedy przykładam ten wzornik z jedną warstwą do swojego paznokcia, gdzie mam nałożony dość ciemny kolor, to nie ma jakichś większych prześwitów i myślę, że naprawdę wygląda to już ok. Natomiast po nałożeniu drugiej warstwy myślę, że krycie jest już stuprocentowe, bo tutaj naprawdę nie widzę kompletnie żadnych prześwitów i wydaje mi się, że zeszłoroczna kolekcja miała ten żółty odcień troszkę słabszy niż w tym przypadku. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z kolejnymi odcieniami, no ale żółty wypada początkowo w pierwszym wrażeniu naprawdę bardzo fajnie. Więc przechodzimy teraz do koloru o nazwie pastel zieleń. No i jeżeli chodzi o ten odcień, to tutaj powiedziałabym, że jest już troszkę słabiej z kryciem, ponieważ podczas samego nakładania widzę, że ta formuła jest odrobinkę inna i troszkę bardziej smuży, więc tutaj w niektórych miejscach faktycznie widać takie lekkie smużki i są delikatne prześwity, ale też nie jakieś tragiczne, bym powiedziała, bo tutaj kiedy przykładam do swojego paznokcia, to wygląda to i tak całkiem ok. Natomiast po nałożeniu drugiej warstwy wszystko nam się ładnie tutaj wyrównało. Przy czym też warto pamiętać, że pod pastele dobrze jest nałożyć biały podkład, no bo on wtedy nam podbija ten kolor, no i zazwyczaj wystarcza już jedna, maksymalnie dwie warstwy danego odcienia, aby ten kolor był naprawdę taki ładny. Natomiast wracając do testów, teraz przechodzimy do koloru pastel pomarańcz. No i tutaj, jak widzicie, właśnie mamy taką jasną brzoskwinkę, która ma krycie zbliżone do tego żółtego koloru, czyli troszkę lepsze moim zdaniem, choć też delikatne prześwity tutaj widać mimo wszystko z tego koloru, który mam na paznokciu. Ale po nałożeniu drugiej warstwy też nam się wszystko bardzo ładnie wyrównuje, no i mamy stuprocentowe krycie.
W ogóle powiem Wam, że formuła tych lakierów jest naprawdę bardzo przyjemna, taka kremowa i fajnie się nakłada, więc ja jestem zadowolona z tego, jak się pracuje z tymi lakierami. No i teraz przechodzimy do kolejnego koloru i tutaj mamy akurat pastel róż. I jeżeli chodzi o ten odcień, to tutaj znów bym powiedziała, że jest odrobinkę słabiej, czyli tak jak w przypadku koloru zielonego, więc ten lakier zostawia troszkę większe smużki i tutaj bardziej tak jakby widzę właśnie te prześwity, kiedy patrzę na ten wzornik, natomiast mimo wszystko też wygląda to nie jakoś tragicznie, więc po nałożeniu dwóch warstw na wzorniku jest spoko. Oczywiście wiadomo, że na paznokciach czasem wymaga to nałożenia jeszcze kolejnej warstwy, ponieważ na paznokcie lakier się troszkę trudniej nakłada, ale myślę, że trzy warstwy to jest maks, który nałożycie i możecie też nałożyć zawsze biały podkład, no to będzie Wam to dużo łatwiej szło. Tak więc teraz przechodzimy do testu koloru pastel niebieski. No i tutaj mamy taki właśnie ładny błękicik, który też ma fajne krycie i taką właśnie kremową, przyjemną konsystencję. Ładnie się rozprowadza. Tak wygląda po jednej warstwie. Oczywiście nie ma co tutaj za dużo gadać, tak samo jak przy poprzednich jest ok, choć delikatne smużki są. Po drugiej warstwie jest już zdecydowana poprawa i tutaj myślę, że naprawdę dwie warstwy to jest już sto procent krycia, więc możemy przejść bez problemu do kolejnego odcienia, który tutaj jest w tej kolekcji i nosi on nazwę pastel fiolet. Przy czym, jak widzicie, trafiłam na jakąś felerną sztukę, ponieważ pędzelek w tym moim lakierze jest taki troszkę jakby rozczapiżony i przez to nie do końca dobrze mi się ten lakier nakłada, pomimo też jak najbardziej fajnej formuły i takiego naprawdę dobrego krycia, bo tutaj już po jednej warstwie bym powiedziała, że nałożył mi się ten lakier tak, że nie ma żadnych prześwitów, natomiast no niestety tutaj miałam niefart, że ten pędzelek trafił mi się taki nie do końca fajny, chociaż przyznam Wam, że ogólnie tymi pędzelkami dobrze się pracuje, pomijając właśnie ten jeden, który był jakiś uszkodzony, to fajnie się nimi nakłada lakier i myślę, że nie powinno być jakichś większych problemów, nie są ani za sztywne, ani za miękkie. Tak więc teraz został nam jeszcze ostatni kolor do przetestowania, czyli pastel szary. No i w przypadku tego odcienia powiem Wam, że po nazwie spodziewałabym się ociupinkę jaśniejszego i po tej naklejce, która jest na zakrętce, natomiast myślę, że i tak wygląda ten kolor ładnie, kojarzy mi się po prostu z takim kamieniem, że to jest taki kamienny odcień. Tutaj oczywiście tak samo po dwóch warstwach osiągamy stuprocentowe krycie i myślę, że nie trzeba tutaj nawet żadnego białego podkładu, żeby to krycie faktycznie uzyskać takie, jakie powinno być. Więc teraz możecie jeszcze zobaczyć, jak prezentują się wszystkie kolory razem z tej serii najnowszej.
No i powiem Wam, że moim zdaniem faktycznie ta formuła musiała zostać troszeczkę ulepszona, bo zdecydowanie ja tutaj uważam, że fajnie się z tymi pastelami pracuje, a o ile pamiętałam właśnie te pastele z ubiegłego roku, to nie były one aż tak przyjemne w aplikacji i w korzystaniu właśnie jak ta seria. Pamiętajcie też, żeby zawsze wstrząsnąć buteleczkę przed użyciem, ponieważ pigment może się inaczej nierównomiernie rozłożyć, a jeżeli wstrząśniecie przed użyciem i później będziecie nakładać, to ten pigment powinien Wam się ładnie rozłożyć i powinno być całkiem spoko to krycie. Nie wiem, może ja mam tylko takie wrażenie, ale przygotowałam też dla Was porównanie wzorników właśnie z tej najnowszej serii oraz z zeszłorocznej. Po lewej stronie macie wzorniki tegoroczne, po prawej zeszłoroczne. I możecie zobaczyć, że widać odrobinkę jakby różnicy właśnie, że te po prawej troszkę prześwitują. W sumie nie wiem, czy będzie to dobrze widać na nagraniu, ale ja na żywo to widzę i kiedy na przykład spojrzę pod światło, to zdecydowana jest różnica na przykład w tym żółtym kolorze, bo ten tegoroczny nie prześwituje praktycznie wcale pod światło, natomiast ten zeszłoroczny owszem, a na obu wzornikach mam po dwie warstwy, więc ja uważam, że jest różnica. Jeżeli mieliście tą zeszłoroczną kolekcję i teraz zdecydowaliście się na tą, to dajcie mi znać, czy też coś takiego zauważyliście, że faktycznie te lakiery są troszeczkę lepsze niż tamte. Tak więc ogólnie jeżeli chodzi o ten filmik, to byłoby już wszystko. Mam nadzieję, że będzie on dla Was przydatny, więc ja już dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!